Moi drodzy, ostatnia prosta, raz jeszcze werble. Miejsce pierwsze w trzecim ogólnopolskim konkursie kulinarnym Pieczarka ma Moc dla zawodników z Krakowa. Proszę bardzo, Patryk Podsiadło i Damian Marut. Proszę uprzejmie. Konkurs pod patronatem Ministerstwa Edukacji i Ministerstwa Rolnictwa. Nagrody od branży pieczarkarskiej, proszę uprzejmie. I od starosty powiatu grodziskiego, Patryk. Brawo. I Damian, dobra robota i do zobaczenia na szlaku. Dzięki wielkie.
Dziękujemy.
Super. Brawo. Skąd przyjechaliście?
Z Krakowa.
To się trzeba pilnować. Tylko pytanie kto, czy wy, czy ja. A co przygotowaliście jako finałowe danie?
Przygotowaliśmy polędwiczkę wieprzową w musie pieczarkowym z, klasycz- z klasyczną zapiekanką francuską gratin i sosem pieczarkowym.
No, ja pamiętam to danie. Było bardzo, bardzo eleganckie, bardzo mi się podobało. Damian?
Tak.
I Patryk? Będziecie pracowali z Jarkiem i będziecie robili fajną rzecz, no, taką elegancką bym powiedział, czyli pitivier. To jest francuskie danie, taki rodzaj ciastka francuskiego, które jest przygotowywane w sumie poniekąd trochę jak nasz gołąbek. Wyłożycie sobie miseczkę folią spożywczą, w to pójdzie zblanszowana, czyli krótko ugotowana włoska kapusta i to nafaszerujecie sobie obsmażoną pieczarką, na to pójdzie dynia, którą y, wcześniej upiekliśmy i jak widzicie też ją pokroiłem w takie równe kawałki, po to, żeby ona była wygodna. Y, właściwie y, pieczarkę też będzie wygodnie pokroić w takie zęby, dlatego że ona będzie po prostu łatwo się potem układała. Czyli obsmażona pieczarka, potem upieczona dynia i potem zrobicie sobie ten farsz y, z soczewicy. To jest źródło białka pochodzenia roślinnego, bardzo pyszne. Ta odmiana nazywa się bieluga. I do tego dodamy pokrojone pieczarki albo obtarte, yy, obsmażone. Pomieszamy sobie je z soczewicą, z podsmażoną szalotką, czosnkiem, tymiankiem, białym winem i masłem. Jak sobie to wszystko nafaszerujecie, sklejacie tego do gołąbka i następnie wkładacie go do y, takiego mm, powiedzmy pieroga z ciasta francuskiego i pieczecie to w wysokiej temperaturze. Podajemy to z kwaśną śmietaną i z bardzo prostą sałatką z sałaty rzymskiej i z, y, z takim prostym dressingiem na bazie oliwy i soku z cytryny, ziół i surowych pieczarek. Nie no chłopaki, to ja chyba na praktyki do was przyjdę.
A, trzeba takie trzeba, no pewnie.
Jest taka szansa? No się czegoś nauczę. Nie no, pięknie. Udało się?
Pewnie, że tak.
O, o to się okaże. To się okaże. Dobra, czyli mamy upieczone. Co, co y, robiliście dzisiaj? Pamiętacie? Tak. I co tam jest w środku?
Mamy brunatną pieczarkę, pieczoną dynię piżmową i czarną soczewicę.
Super. O, delikatnie. Siups. I siups. I teraz chwila prawdy. Jest nasz aniołek. Pięknie. Hops. Dobra, mam tutaj... Ja jestem zadowolony. Wygląda pięknie. Zaraz zobaczymy, jak smakuje, ale Pithivier powinien wyglądać dokładnie tak. Pieczarka ma moc?
Ma moc.
Oczywiście, że tak.
Teraz już to wiesz.
Na dzisiejszych warsztatach z szefem Grzegorzem przygotowaliśmy pieczarkę we wszelkich postaciach. Szef Grzegorz pokazywał nam prostotę, ale i także smak pieczarki
Oraz różne techniki, jak ją,
i jej przygotowywania.
jak ją smażyć profesjonalnie oraz różne techniki krojenia pieczarki. Teraz co wiemy? Czeka ma moc.
Pieczarka ma